Widzę mężczyznę, który jest zupełnie obojętny, ale tak naprawdę dużo o tobie myśli. Zaczął zdawać sobie sprawę, że to on popełnił błędy, on ciągle o tobie śni. Myślisz o nim i on myśli o tobie. Nie wysyłaj mu wiadomości i nie dzwoń do niego. Możesz za to skorzystać z tego dźwięku, nawet jeśli tylko jako film prywatny, żeby przyjąć tą energię. Odszedł, bo potrzebował uporać się z pewnymi uczuciami i lepiej zrozumieć relacje między wami. To on jest odpowiedzialny za to całe zamieszanie, bo raz jest czuły, a raz jest zimny. Ale widzę, że będziecie oboje szczęśliwi i zakochani. Nie wyłączaj tego filmu, zapisz to wideo i polub je. Musisz wiedzieć, że jest ktoś inny, kto zabiega o uwagę tego mężczyzny i chce cię wyrzucić z jego życia. Inicjał tej osoby jest taki sam jak trzeciego kontaktu, który pojawi się, kiedy klikniesz udostępnij i wybierzesz Messenger. Jeśli masz nurtujące cię pytanie, napisz do mnie i skorzystaj z czytania prywatnego.